Dyrekcji Oddziału Podkarpackiego Narodowego Funduszu Zdrowia, aby przekazać nasze stanowiska. Wejdźmy wszyscy! Wejdźmy wszyscy! Wejdźmy wszyscy! Wejdźmy wszyscy! Wejdźmy wszyscy!
Małgorzata Sawicka, Związek Zawodowy Pielęgniarek i Położnych w Sanoku.
Przyjechaliście Państwo aż z Sanoka. Czy wierzycie w skuteczność tej pikiety?
Robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby ktoś otworzył trochę szerzej oczy i zobaczył, że Podkarpacie to też ludzie. Że tu nie tylko białe niedźwiedzie po ulicach chodzą.
Co będzie, co będzie, jeśli ta pikieta nie da zamierzonych efektów?
Myślę, że będziemy musieli spotkać się gdzieś dalej, w Warszawie.
Czy rzeczywiście ze służbą zdrowia jest tak źle, że trzeba ją symbolizować w postaci trumny?
Nic nie powiem, bo mam chrypkę. Jest tak, jak widać. Nic dodać, nic ująć.
Spodziewacie się, że będzie lepiej po tej pikiecie?
Na razie zanosi się, że nie będzie lepiej.
Będziecie walczyć do skutku?
Tak, już trumna jest, możemy jechać do Warszawy.